Tak naprawdę tylko jeden punkt mniej miała Justyna Steczkowska. Czy ty już miałaś możliwość porozmawiać z nią na przykład, albo ona się do ciebie odzywała?
Jeszcze nie miałam okazji, mam nadzieję, że uda nam się gdzieś też spotkać, bo wiem, że no Justyna też e, była już na Eurowizji, miała też świetny e, swój występ i chętnie bym w ogóle z nią porozmawiała i się zapytała, jak, jak to jest na Eurowizji. Może będzie miała dla mnie na pewno jakieś, jakieś świetne, świetne wskazówki.
A jak w ogóle podobał ci się jej utwór?
Bardzo mi się podoba ta piosenka e, i w zasadzie się cieszę, że te utwory nasze były tak, e, tak różne, tak od siebie odmienne, bo no trudno, właśnie tak ludzie porównywali, ale tutaj nie, e, nie no, trudno było porównać utwory, które są tak różne, więc bardzo mnie to cieszyło, bo e, propozycja Justyny była bardzo mistyczna, bardzo mroczna, ale bardzo fajny utwór, bardzo, bardzo ciekawy i, i na pewno do mojej playlisty dołączył Mroczne. Ja lubię takie piosenki.
Ale ja widziałam też, że na przykład już e, gratulowały ci niektóre gwiazdy za pośrednictwem Instagrama, nawet to udostępniałaś. E, jak na przykład